Wczesnośredniowieczne włócznie, miecze i kolczugi można oglądać w Muzeum Historycznym w Sanoku. Wystawa opowiada o wojskowości w Polsce wczesnopiastowskiej. Została przygotowana przez Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie oraz Muzeum Archeologiczne Środkowego Nadodrza w Zielonej Górze.
Mogą Państwo tutaj zobaczyć broń białą, broń obuchową, broń strzelczą, również bardzo ciekawe eksponaty w postaci na przykład czaszek, które zostały, czy które noszą ślady ran z, po cięciach mieczem, po uderzeniach bronią obuchową, a zatem świadectwa materialne wojny jako tego, tego właśnie, powiedzmy, naczelnego narzędzia prowadzenia polityki tysiąc lat temu.
Wystawa liczy blisko sto pięćdziesiąt eksponatów, w tym także fragmenty źródeł pisanych z tamtego okresu. Bogatą kolekcję militariów można oglądać także na jednej ze stałych ekspozycji Sanockiego Muzeum.
Znajdują się na niej eksponaty sprzed jeszcze z czasów celtyckich nawet, także można tutaj obserwować no, kilkadziesiąt lat prac archeologicznych na terenie ziemi sanockiej, więc można powiedzieć, że wystawy się sprzęgają tutaj. Jedna zachęca do odwiedzenia drugiej, do odwiedzenia tej stałej. Muzeum jest kojarzone z Beksińskim, z ikonami, ale jak Państwo doskonale wiecie, muzeum historyczne to znacznie więcej, to również archeologia, to również historia, to również bardzo ciekawe militaria.
Wystawa Piast Total War będzie prezentowana do trzydziestego czerwca.